Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać taki luźny filmik z ghostami. I Ola amigo, jeszcze mój kolega i drugi kolega.
Hola amigos! Siema! Zmieniłem kolor i patrzcie, mam koszulkę. W końcu.
I love gorilla tag.
No bo mega lubię gorilla tag. Dobra, co nagrywamy?
Tak.
Ghosty?
Ghosty.
Okej, widzowie. Widzę tutaj osoby, które jeszcze nie mają łapki w górę i subskrypcji. Zróbcie to, bo dostaniecie mandat albo zobaczycie statuę i go dotkniecie i dostaniecie bana na zawsze.
Właśnie. No dobra, idziemy do komputerka.
Zróbcie to. Mało jest czasu.
Idziemy do komputerka.
I jeszcze czekajcie. Czekajcie.
A nie, widzowie, czekajcie.
Macie na to 5 sekund, żeby zostawić lajka i subskrypcję. Odliczam. 5, 5, 4, 3,
Tak.
3, 2, 1.
2, 1. Mam nadzieję, że to zrobiliście, bo możemy kiedyś spotkać. Jak zostawicie lajka i subskrypcję, to możemy tylko z tobą zagrać. Jak w komentarzu napiszesz swój, na jaki chcesz kod pójść i o której godzinie.
Właśnie.
Więc spiesz się.
I widzowie, słuchajcie, dzisiaj odpalę opcję zarabiania, więc bym prosił, że po tej opcji...
No cicho! Cicho!
<laughs> Co?
To się nie mówi na odcinku.
<laughs> Mówi się! <laughs> Dobra, chodźcie na te kody.
No dobra, mów.
Dobra, no to ta opcja zarabiania, no i chodzimy.
Wytnij to. Wytnij to z odcinka.
Wytnę, wytnę.
Proszę cię, wytnij.
O, 800 średnich roksów.
Dobra.
Dobra, let's go, lecimy z koksem.
Okej, let's go.
Ej, a wy mnie w ogóle słyszycie?
Słyszymy.
No.
A, słyszę.
Okej, idziemy na kod echo przez CH. E. T. O.
O, jak przestraszyłem ciebie!
Ej. Czekajcie jeszcze chwilę. Czekaj, nie taguj.
Nie taguję, nie taguję. Filip chyba nie wie, czy przez CH albo samo H.
No bo dopiero ma 7 lat.
Ale jak będzie C i zobaczymy, czy tam nie jest napisane Filip, to wtedy to echo dołączy.
Idziemy na cavesy.
A.
Znaczy na, wiesz, na kanionsy. O Jezus, jak ponuro.
Boże, telewizor mi się wyłączył.
Okej.
FBI!
FBI?
FBI! FBI!
Halo? Hello?
No FBI!
FBI to ty?
FBI!
Hello?
Hello?
Ghost Hunter dołączył jakiś.
Hello?
O nie, Filip z nami nie gra,
Yo.
Hi.
bo...
A czego ty jesteś z Polski?
Hi. Polski.
A!
Polak!
Polak! W końcu Polacy! Kurwa!
Ej, ja nagrywam odcinek!
Co?
<laughs>
<laughs> Kurwa mama!
Ja to wytnę, ja to wytnę.
Okej, po pierwsze nie przeklinamy, po drugie, gdzie jest FBI? Okej, powiedz coś takiego Polski, bądź...
Kamatu Canyons.
Echo! Echo!
Eko!
Echo!
Eko!
What? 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 Echo dołączył!
Eko!
Wait, that's not real Echo, because she can't get tagged. What the hell?
Drugie echo!
Eko!
Może jeden prawdziwy, drugi fake.
What?
Ej! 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 Ej!
Eko! Eko!
No. No!
Ej, on na kogoś wskazuje.
No!
On na ciebie wskazuje! Uciekaj!
What the hell?
Uciekaj! Człowieku! Człowieku!
Hello?
Oh my god.
Co? Co?
Echo, you should
Eko, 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 kurwa, kurwa,
On cię zbanował?
Hello.
kurwa,
I'm joking, I'm joking, I'm joking.
kurwa.
Boże!
Kurwa.
Master.
Bini.
O jak...
I Echo, do you want to join freaking, I forget what it's called, mini games?
Ej! Ej, słuchaj mnie, słuchaj, słuchaj! Ej, słuchaj mnie!
Echo, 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 do you want to play mini games?
Dwóch...
Does anybody want to play minigame?
You not real echo, you not real echo.
Echo, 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 echo.
Do you want to play
Ej, poczekaj,
Echo,
minigame,
wkurzymy go,
no.
Blood?
wkurzamy go, wkurzamy. Wkurzamy echo.
Alright, I'm going to play minigame.
You not scared me. You not scared me. Nie, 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 nie,
Kurwa.
nie, nie, nie. This is not real ghost.
Echo, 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 no.
No, it's not.
Echo, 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 echo.
Wait a minute. Echo.
Ty jesteś na rozmowie czy na aplikacji?
You bitch, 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 bitch,
Ale jeśli echo będzie ci w komputerze, to jest podróba.
bitch. Yeah,
Ile jest echo? Dobra, jest jedno echo.
wait, that's not actually Echo because Echo doesn't even dodge it. And she can't even get
Patrz, kto dołączył. Patrz, kto dołączył.
Whoa, second second second.
it.
Other one, other one.
I don't want.
Yeah, other one.
Yeah.
You not echo, you not echo, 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 echo. Co ty? No to nie jest prawdziwe echo.
Guys, where are you?
It's not Echo!
Dobra, dawaj, chodź na inny kod, bo tu nie będzie długo.
Na aplikację się przełącz.
Jestem na aplikacji.
Сука, блин!
Jestem na aplikacji.
Okej, it's not Echo.
Yo, guys, what map are you in?
Join 18.
Oh my god. Gorilla?
Let's go to basement.
Daisy 09 dawaj.
We go to basement.
Okej, idziemy do basementa.
Ej, czekaj, czekaj.
Go to basement.
I've just got under the tag, so I won't be that good.
Go to canyons. Go to canyons.
No, go to basement.
No, dobra. Dobra jest.
Basement, basement, dawaj basement.
Guys, I won't be that good. I've literally just got on the gorilla tag.
Where is Echo?
Hey guys, is Rec Room a good game?
Czekaj, pójdę do Echo, coś powiem.
Hej!
I'm
Hi.
Echo, you not scared
Is Rec Room a good game?
Echo!
me, I scared you.
You! Yellow monkey!
No ja?
Is Rec Room a good game?
Dobra!
Whoa.
You.
Is Rec Room a good game?
No.
Dobra, Papryka, idziemy na inny serwer.
<coughs> Daisy, dawaj na, tam gdzie jest statu.
A FBI się rozłączył.
Ej, ale chodź, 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 chodź. Chodź.
Good game.
Na statuę, na
Okej.
Why is cosmetic and basement not
statuę.
Statuę, dobra.
free?
S, T, A,
T, A, T,
What?
U, E.
U, E.
Wait.
Statuę.
Echo, wait up. Echo, I don't want to tag you. I don't want to.
Where are you?
Yeah.
Statue from Gorilla Tag.
Well,
Thank you,
Gay.
play.
burger. How do I turn this? How do I buy this?
Okej.
Bro, how do I buy shit?
Jesteś! Jesteś!
Jesteś papryka!
Run away and statue from Gorilla.
Okej.
Where is statue, bro?
How do you
Where is statue?
Bro, bro, where is statue?
take this on? How do you buy this?
Ej, there's statue! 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 A nie statue.
How do you buy this?
It's not.
Bro, how do you buy this?
Okej.
Hey, it's time for Marvin Jump.
Dobra, na jaki serwer się przełączamy? Bo ja w końcu już nie wiem.
Dobra, idziemy pożegnać się z widzami, bo...
Na jaki serwer idziemy?
Hey, do you know what it is? Do you know what time it is?
Chodź, pożegnamy się z widzami.
It's time for Marvin Jumpy Song.
Widzami się pożegnamy, okej.
Cześć widzowie, to były
Okej, widzowie.
So Marvin's jumping on the bed.
dwie mapy.
One fell off and down.
Tutaj nie wiadomo, czy będzie ghost, ale nie chcemy już sprawdzać, bo ja jestem cały spocony.
Ale spotkaliśmy dwóch echo. Jeden wyszedł. To znaczy, to mógł być echo prawdziwe, ale ja to wątpię.
I'm gonna buy.
Ja też to wątpię, więc...
Ale no.
No to...
Będzie więcej odcinków na bank.
Yeah, do I actually have it now?
Wiem, że to był jakiś słaby odcinek, ale staramy się robić najlepsze.
I can't even find some people.
Więc kolejny taki odcinek to będziemy na kilkunastu ten serwerach.
Bruh, who's talking gibberish?
Zobaczymy, czy
Tak.
Yo, I
są ghosty.
Tak.
can see you, hat man.
I zobaczymy, czy są ghosty.
Dobra, więc widzowie, kończymy,
Actually, what?
Do widzenia, pa pa!
pa!